Nawet nie zapytał, co się wydarzyło, tylko od razu mnie ocenił.
No ale co, Kaśka, pogoniłaś tego Boba?
No błagam cię, przecież cała grupa antyterrorystów tam wpadła.
Antyterrorystów, na jedną kobietę.
No?
Hej, Kaśka, Kaśka.
Całe piętro zamknęli, normalnie psy policyjne przeszukują pomieszczenie, mnie wyprowadzają eskortą Jagódka, a ja patrzę, a tam cała ulica zamknięta, normalnie wozy policyjne i tu, i tu wozy policyjne.
Aha, aha.
Ale cała ulica zamknięta?
Normalnie wpakowali mnie do auta, eskortą wiozą na lotnisko, sru do samolotu i poleciałam.
Aha. Mhm. FBI, CIA, cała Ameryka na przekór Kaśce. Ej, daj sobie pokój.
No nie wierzycie mi.
Nie no, Kaśka, wierzymy ci, wierzymy.
Dobrze, my ci wierzymy. No, ale co prawda, to prawda. Zadzwonić mogłaś.
Telefon mi ukradli.
Tak, tak.
No Kaśka, telefon też ci ukradli.
No nie wierzycie mi!
Dyć mówię, że my ci wierzymy. Ale chłopy ci na pewno w to nie uwierzą. No wiesz, u nas w górach jodu mało, to i mózgi małe mają. I nie wszystko ogarniają.
Kable im się w potylicy przepalą.
No.